Ile pali elektryczne B M W i trzy? Chodź, coś ci pokażę. Dziwnie wygląda pod dystrybutorem. No ale czasami takim samochodem nawet pod dystrybutor można podjechać, jeżeli ci braknie po prostu paliwa do jazdy. B M W i trzy? Tak, elektryczny samochód od B M W. Taki tu jest. I tu wszystko na niebiesko. Tutaj się ładuje. Podłączamy sobie tutaj prąd. Ładujemy sobie samochód, ale czasami jak nam braknie paliwa, to sobie go tankujemy. W tym momencie do pełna weszło siedem litrów, bo zbiorniczek jest dziewięciolitrowy. dziewięć lub dziesięć. Tak, dokładnie tak. I teraz w tym momencie możesz sobie wjechać do strefy czystego transportu i pan policjant nie jest w stanie się zorientować, że tak nie powinno być. A to, że tablica nie jest zielona, to pamiętajcie, że dawniej elektryki normalnie się rejestrowało z białą tablicą. I jedynie kto może się zorientować, że ten samochód nie jest w pełni elektryczny, to kamery na światłach, które wiedzą, jak masz zarejestrowany samochód. To normalna hybryda jest. Wiedziałeś o tym, że tam jest z tyłu silnik spalinowy w bagażniku i ten samochód elektryczny ma nieskończony zasięg? Po prostu jak ci się skończy prąd, to podjeżdżasz na stację, tankujesz i jedziesz dalej. Spoko, co nie? I pani w kasie mi się teraz pyta, o co chodzi w ogóle, jak ja zatankowałem elektryczny samochód, gdzie ja nalałem to paliwo? No tam, do, do błotnika wlałem, proszę panią.